Jeśli masz poczucie bycia niewystarczającym, niewystarczającą, to znaczy, że masz traumę odrzucenia. Co to znaczy bycie niewystarczającym? To znaczy, że twoje wszystko jest dla kogoś niczym albo niczym ważnym i niczym istotnym. Trauma odrzucenia to ciągłe poczucie, że wszystko, co robisz, jest niewystarczająco dobre, niewystarczająco szybkie, że ktoś może to zrobić lepiej, jesteś porównywany do innych i zawsze wypadasz gorzej. Jesteś przyjęty, przyjęta tylko wtedy, kiedy spełniasz oczekiwania, więc nie możesz być sobą, a masz być realizacją czyichś potrzeb, oczekiwań i emocji. Trauma odrzucenia zaburza budowanie zdrowej tożsamości ja, ponieważ ty nie skupiasz się na tym, żeby budować siebie, swoje potrzeby, to co chcesz, co lubisz, co kochasz. Nie weryfikujesz się z rzeczywistością, tylko adaptujesz do czyichś oczekiwań. Zdarza się to wszystkim dzieciom w rodzinie narcystycznej, gdzie dzieci, chcąc zasłużyć na atencję, miłość i uwagę rodzica, po prostu dostosowują się do tego, czego rodzic od nich żąda, wymaga i chce. Budują schematy posłuszeństwa, uległości i nie budują swojego ja, tylko budują siebie jako spełnienie oczekiwań. Czym jest właściwie to poczucie bycia niewystarczającym? Dlaczego jesteś ciągle niedowartościowany i niedowartościowana? Dlatego, że jesteś niedowartościowana sobą, że nie masz siebie w sobie, nie ma cię tam w tobie. Dlatego w terapii, którą prowadzę, terapii traumy, terapii, terapii narcyzmu, a także terapii relacyjnej, odzyskujemy Ciebie dla siebie, byś mogła poczuć, kim jesteś, co lubisz, czym jesteś również dla siebie. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk. Odwiedź moje social media, subskrybuj mój kanał i zobacz moje wykłady, a w terapii pracuj ze mną nad odzyskaniem siebie w sobie, żebyś mógł, mogła powiedzieć w końcu jestem mną, a nie Twoimi oczekiwaniami. Zapraszam.